Pluton został odkryty w 1930 roku przez amerykańskiego astronoma Clyde'a Tombaugha. Była to wtedy jedyna planeta odkryta przez amerykańskiego astronoma, więc trudno się dziwić, że od rozpoczęcia pierwszych lotów kosmicznych wielu Amerykanów marzyło o tym, by tam polecieć i zbadać tą planetę z bliska. Jednak musieli trochę poczekać, bo dopiero w 2001 roku amerykańska agencja kosmiczna ogłosiła, że rozpoczyna projekt mający na celu zbadanie Plutona. W 2006 roku rozpoczęła się podróż sondy New Horizons na najodleglejszą jeszcze wtedy planetę. Podczas lotu na sondę stale oddziaływało Słońce. Im bardziej się oddalała od centrum Układu Słonecznego, tym bardziej malała prędkość lotu. Zaplanowano więc trajektorię lotu w taki sposób, by wykorzystać asystę grawitacyjną Jowisza. New Horizons zbliżyła się do tej planety 28 lutego 2007 roku. Oddziaływanie Jowisza ponownie zwiększyło prędkość i znacznie skróciło czas podróży sondy do obiektu docelowego. Około 2/3 czasu lotu sonda New Horizons spędziła w hibernacji, pokonując przestrzeń międzyplanetarną, by w końcu przesłać nam zdjęcia, które możecie oglądać na ekranach, które wraz z zmniejszaniem odległości między sondą a planetką stają się coraz bardziej dokładne. Wreszcie widzimy coś więcej niż zlepek pikseli. Pluton i Charon na zdjęciu wykonanym przez sondę New Horizons z odległości 6 milionów kilometrów. Pluton posiada wysoko kontrastującą powierzchnię złożoną z jasnych i ciemnych obszarów, które są dodatkowo zabarwione na czerwonawo. Podczas gdy na Charonie jedynie ciemne obszary okołobiegunowe zakłócają jednolitą barwę jasno-szarego terenu. Karłowata planeta posiada również atmosferę, której brakuje na jej księżycu. Na Plutonie znaleziono egzotyczne lody, takie jak zamrożony azot, metan czy tlenek węgla. Natomiast powierzchnia Charona składa się z zamrożonej wody i związków amonowych, a jego wnętrze w równym stopniu ze skał i lodu. Charon ma średnicę około 1200 km, czyli połowę średnicy Plutona, co czyni go największym księżycem w stosunku do swojej planety. Podejrzewa się, że jasne obszary na Charonie mogą być kraterami uderzeniowymi. Jeśli tak jest, prawdopodobnie będzie można zajrzeć nieco pod jego powierzchnię. Ostatnie spojrzenie sondy New Horizons na półkulę Plutona wiecznie zwróconą ku Charonowi, wykonane 11 lipca 2015 roku, na którym wyraźnie widać zagadkowe cztery ciemne plamy w okolicach równika. Mają podobne rozmiary, kształt zbliżony do pięciokąta i są w dość regularnych odstępach. Zdjęcie zostało wykonane z odległości 4 milionów kilometrów. To zdjęcie wykonano z odległości 5,4 miliona kilometrów. Widać na nim obszary, które są bardzo różnorodne geologicznie. Jeden znajduje się na północ od ciemnego regionu, rozciągającego się wzdłuż równika, który ze względu na wygląd nazwano wielorybem. Nad wielorybim ogonem widać także bardzo ciekawą strukturę, która ma kształt pięciokąta foremnego.
Już we wtorek 14 lipca o godzinie 13:49 czasu polskiego sonda New Horizons zbliży się do Plutona i znajdzie się w odległości około 12,5 tysiąca kilometrów od obiektu docelowego. W chwili minięcia będzie pędzić z prędkością 13,78 km na sekundę. New Horizons nie wejdzie w orbitę Plutona, jednak w trakcie kilkugodzinnego lotu obok planety karłowatej wykona jak najwięcej pomiarów, m.in. ciśnienia i temperatury. Ma wykonać również zdjęcia Plutona i jego księżyców. Znajdzie się wtedy 4 miliardy i 700 milionów kilometrów od Ziemi. Na zebrane przez maszynę informacje na temat Plutona będziemy musieli jeszcze poczekać kilkanaście godzin po przelocie New Horizons skieruje swoją antenę w kierunku naszej planety i rozpocznie przesyłanie danych. Jednak Ziemianie odbiorą je ze znacznym opóźnieniem. Sygnał radiowy, by dotrzeć do błękitnej planety, potrzebuje aż 4,5 godziny. Pomimo że misja New Horizons jest skupiona na badaniu Plutona, to na nim się nie skończy. Sonda będzie pracować do około 2020 roku, w tym czasie zbada co najmniej jeszcze jeden obiekt z pasa Kuipera, a potem zamilknie.